Hejka, dajcie suba i łapkę w górę. I napiszcie komentarz, to przypniemy wam serduszko na pięćset łapek w górę.
Hejka, patrzcie, my tutaj mamy kolorowaneczki. Są takie naklejki. I dzisiaj kolejną losujemy. Pamiętacie, yy, w tamtym odcinku yy, rysowaliśmy króliczka. Yy, I teraz może nam się wylosuje króliczek, może coś innego, no to losujemy. Mamy naszego wybawcę. No to od jakiego byście zaczęli koloru? Może od szarego, to sobie pokolorujemy na ten kolor króliczka. Czy braliście udział w konkurs Real o Show i życie się zmienia? Był yy, konkurs, może wy na nim byliście. Yy, o show, yy, że namaluj szkołę marzeń. Yy, napiszcie w komentarzu, czy byliście na nim, czy nie. Ja zajęłam, yy, ja zajęłam trzecie miejsce. Dobrze. Yy, a jak myślicie, na jaki się pomaluje kurczaczka? Okej. Yy, świetnie. No to mamy tutaj żółty. No to zaczynamy malować małego kurczaczka. Napiszcie mi też w komentarzach, czy kiedyś mieliście. To można kupić w papierniczym. O, może kwiatuszek. No jaki by tu kolor? No, może na niebieski. Złamana kredka. No to pomalujemy czerwony. Okej, kurczaczka mamy z głowy. No to teraz króliczek. Dobrze, może dokończmy jego ciałko. Gdzie my tutaj mamy szare? Szukajmy szarego. O, mamy szare. Okej, całe ciałko skończone. No to może teraz... Tu, teraz na różowe trochę. Trzeba mieć chyba trochę kolorów. Może obróżkę damy na fiolet. Róż. Napiszcie mi też w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor, bo mój różowy.
Uwielbiamy róż, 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 róż.
Dość, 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 dość. No dobrze, no to zaczniemy. Może kokardkę damy na ten kolor.
Róż najlepszy.
Kto to znowu powiedział, to mu dam ochrzan. Aaaa!
Fiolet najlepszy.
Mieliśmy małą sztuczkę. I patrzcie, jedno, patrzcie, tutaj ktoś stracił oko.
Róż, róż, róż.
Dobrze, malujemy. Gdzie my tutaj mamy pomarańczowy? No to nie możemy znaleźć pomarańczowego, no to trudno, może, pom- y, może czerwony trochę zastąpi. Znaleźliśmy czerwone marchewki. To jest tak samo naklejka, więc można ją sobie na przykład nakleić. I patrzcie, ja mam smutne etui, sobie troszeczkę podekorujemy tymi naklejeczkami.
Koniec filmu.
Pa!